Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku proszę zobaczyć śliwki, tutaj orzechy, pietruszka, cebula, wyśmienita sałatka. Uwierzcie mi, bardzo smaczna. Zapraszam do zrobienia takiej sałatki, jaką Wam dzisiaj tutaj zaprezentuję po filmie. Zostawcie łapkę do góry. Jak zrobicie taką sałatkę, napiszcie mi w komentarzu, jak Wam smakowała, a jestem pewien, że będziecie nią zachwyceni. Bardzo szybka w przygotowaniu i bardzo smaczna. Zapraszam na film i zaczynamy. Zaczynamy od przygotowania sobie śliwek. I teraz tak, ja mam śliwki suszone, ale tak samo możemy zrobić tą sałatkę ze świeżych śliwek. No jeżeli nie mamy świeżych śliwek, używamy suszone. Co zrobimy teraz z suszonymi śliwkami? Ja teraz wleję sobie tutaj zimną wodę i zaleję te śliwki i trochę je pomoczę, żeby te śliwki troszeczkę mi zmiękły, bo one są takie dość twardawe. Będę to tak moczył około 2 godzinki i proszę bardzo, śliweczki pomoczyły się. I teraz przelewamy sobie śliwki na durszlak tak, żeby tutaj odcedzić sobie wodę. Ja sobie jedną śliwkę posmakowałem, naprawdę zmiękły, będą super. Śliwki odstawię sobie na bok. A teraz musimy przygotować sobie orzechy. No ja niestety orzechy mam jeszcze całe, będę musiał sobie je wyskubać. Ile potrzebujemy orzechów? Orzechów potrzebujemy około 100-120 gramów. No to ja zaczynam skubanie orzechów i zaraz powiem Wam, co zrobimy z tymi orzechami. Orzechy, jak widzicie, już mam przygotowane i teraz na chwilę obecną nie będziemy ich kroić, tylko teraz musimy przygotować sobie patelnię. Patelnię wstawiamy na gaz i musimy ją dobrze rozgrzać. Patelnię mam na gazie, rozgrzana, nic tutaj nie wlewamy. Wsypujemy orzechy i musimy je tylko sobie tutaj delikatnie podprażyć. Dosłownie jedna minutka maksymalnie, nie dłużej, bo jeżeli będziecie robić to dość długawo, orzechy będą bardzo gorzkie. Musimy je tutaj tylko delikatnie podprażyć. O, najlepiej jak je tak trochę poprzewracamy. Kilkanaście sekund. Orzechy gotowe. Niespełna jedna minutka i teraz proszę zobaczyć. Wysypuję sobie orzechy na szmatkę. Będzie mi tutaj po prostu teraz je dużo łatwiej rozdrobnić, niż bawić się nożem. I teraz zawinę sobie i co zrobię? Wałkiem przejadę kilka razy w jedną stronę, kilka razy w drugą i orzechy powinny być gotowe. Już Wam pokazuję. Proszę bardzo, tu jeszcze na samym początku zostały mi małe kawałki. Proszę bardzo, tu też widziałem boki.
No i orzeszki gotowe i w takiej postaci, tak jak tu widzicie, w takiej postaci właśnie. Przesypię sobie teraz je na salaterkę. Orzeszki przesypane. Co teraz? 3 cebulki. Cebulki średniej wielkości. I teraz cebulkę musimy sobie pokroić w małą kosteczkę. Zapraszam na mój kanał. Zapraszam na odwiedzenie moich playlist. Jest playlista pyszne surówki, sałateczki. Tam znajdziecie same można powiedzieć, pyszności. Cebulkę, jak widzicie, pierwszą połówkę mam przekrojoną. Możemy jeszcze ją sobie delikatnie posiekać. Tak, żeby były tutaj naprawdę dość małe kawałki. I tak przygotujemy sobie 3 cebulki. Cebulka posiekana na salaterce. No to teraz pozostało mi pokroić śliwki. Jak będziemy kroić śliwki? Proszę zobaczyć, śliwka teraz po namoczeniu mięciutka. No śliwkę musimy postarać się pokroić w takie, można powiedzieć, ala paseczki. Już Wam pokazuję. Proszę bardzo. Może tak to dokładnie nie widać, ale o, na takie właśnie paseczki musimy pokroić sobie śliwkę. Śliwkę moczyliśmy, bo gdybyśmy pokroili ją bez moczenia, ona naprawdę byłaby dość twardawa, a w tej sałatce dobrze właśnie jak śliwka jest namoczona. No to teraz tak pokroimy wszystkie śliwki, które tutaj mamy. No i śliweczki gotowe. Do miski ląduje cebulka. Przerzucam śliwki, orzechy. I teraz co zrobimy? No teraz zrobimy tutaj sos, ale nie będziemy sosu bezpośrednio robić, tylko będziemy tutaj wszystkie składniki dodawać bezpośrednio na sałatkę. Oliwa z oliwek. Jedna taka duża łyżka. Na tą samą łyżkę daję troszeczkę sosu sojowego, ale tutaj już nie daję całą, tylko można powiedzieć połowę tej łyżki. I teraz sól. Sól oczywiście do smaku. Ja tutaj daję takie dwie malutkie szczypty. Szczypta pieprzu. I teraz przemieszamy to. No i ja wstępnie przemieszałem, posmakowałem i powiem tak, soli nie potrzeba, pieprzu więcej nie potrzeba. To już smakuje rewelacyjnie, ale my tutaj jeszcze dodamy pietruszkę. Pietruszkę odkroimy grubą część. Pietruszkę tutaj proponuję posiekać dość drobno. Pietruszkę, jak widzieliście, miałem taki, można powiedzieć, malutki pęczek. No i teraz mieszamy to wszystko z tą pietruszką. Zaraz wyłożę na salatereczkę i zaprezentuję Wam, jak to wygląda. No a w smaku to jest rewelacja. No i co by tu jeszcze więcej powiedzieć? Same, same witaminki.
No i sałatka gotowa. Proszę zobaczyć, jak ona pięknie wygląda, a uwierzcie mi, jest naprawdę bardzo smaczna. No i my tutaj mamy same witaminki, orzechy, pietruszka, cebula, suszone śliwki. No mam nadzieję, że film się spodoba. Napiszcie mi w komentarzu, jak zrobicie taką sałatkę, jak Wam smakowała. W dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Zapraszam na mój kanał, zostawcie łapkę do góry. Pamiętajcie o dzwoneczku, który powiadomi Was o moich kolejnych filmach. A jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, zapraszam do subskrybowania. Teraz życzę wszystkim smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!